Siemaneczko ziomeczki, chciałbym was przywitać w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zobaczycie, jak gram Duck Hunta z moimi widzami, a osoba, która jako pierwsza przejdzie tego Duck Hunta, będzie miała szansę wygrać ze mną gifta, jeżeli wygra ze mną jeden na jeden. Mam nadzieję, że ten odcinek przypadnie wam do gustu, a ja tymczasem zapraszam was do wyników giveawaya z okazji tysiąca subów. Dobra, a więc my już jesteśmy na stronie do wylosowania komentarza. Bierzemy adres U R L, kopiujemy, wklejamy oraz zwycięzcą prezentu ze sklepu z okazji tysiąca subskrypcji zostaje Tomek T S P. Zobaczymy, czy Tomek ma subskrypcje prywatne, bo jeżeli nie, to będzie trzeba rozlosować jeszcze raz. Kanały. Ma subskrypcje prywatne. Teraz wystarczy, że znajdziemy tu siebie i Tomek wygra prezent. Idziemy trochę w dół i sprawdzimy. Tak jest, Tomek mnie subskrybuje, nawet dosyć długo, więc ja tobie, Tomku, gratuluję oraz zgłoś się do mnie w komentarzu, a ja tobie na pewno kupię gifta. Dobra, a więc już zebrałem moich widzów i teraz będziemy grali Duck Hunta o prezent, ale będzie jeszcze jeden warunek, aby go wygrać, a więc zaczynajcie. Idziecie. Dobra, tu już mamy pierwszą osobę, która ma low H P. Dobra, pierwszy nie żyje. Kurde, snajperem to ja chyba nie będę, więc może w miarę szybko pójść. Szybko bronię przeładujemy i zaraz zobaczymy. Dobra, tu mają lekkie problemy. Dobra, dostał jeden ma low H P, więc jest git. Lecimy dalej. Kurde, faworyta zbejtował póki co wszystkie moje strzały. O, ja nie jest na jakimś wysokim poziomie chyba dziś. To co widzę. Mój aim to nie jest na za wysokim poziomie dziś. Chłopcu już wysoko był. Dobra, dostał hita jeden. Dobra, jeden nie żyje. Widzę, że tu grają półpłytki. Poziomu wyżej.
Mam lekkiego trolla. Dobra, więc mamy zwycięzcę, tylko kto to jest? Był to skin Bambika, więc jeżeli byłeś, to chodź do mnie tutaj i zaraz zobaczymy, kim jesteś. A więc wygrywa lekki fail. Wygrywa YouTube Spoceni, a więc lecimy z nim to jeszcze jeden v jeden i zobaczymy, czy będzie w stanie wygrać gifta. Dobra, a więc ja już jestem zwycięzcą. Jak się czujesz?
Dobrze, fajnie się czuję.
No i ostatnim krokiem, abyś wygrał gifta, będzie wygranie ze mną jeden v jeden.
Spoko.
Będziesz mógł wybrać, jaki chcesz zagrać tryb i gramy do pięciu.
Dobra.
Myślę, że masz jakieś szanse, ale zobaczymy.
To jak mi się udało, to nie, a to nie na te konto gifta będę chciał. Jak coś.
Spoko, spoko.
To jest mój smerf. Dobra, tutaj. A czemu ja te konto nie mam? No nie wierzę. A bo to jest mój smerf, dobra, ja nie mam mapy. Weź, jak, tyle jak...
Ja mam, ja mam, dobra, ja mam, ja mam. Dobra, a więc widz wybrał mapę.
Ile razy mam wygrać? Raz? Czy...
Nie no, musisz, gramy do pięciu wygranych rund.
A, dobra.
Dobra, a więc mój widz wybrał mapę P H jeden v jeden.
To gramy na pompę i skara.
Na którą pompę i skara? Może wybrać sobie bronię.
Na tą pompę. Na skara.
I lecimy. Potki czy bez potek?
Bez, bez.
Dobra, no to ja tobie życzę powodzenia i lecimy. Zobaczymy. Ja może nie znam tej osoby. Zobaczymy, jaki ma poziom. Żeby high grounda przejął. Mamy high ground.
No nie.
Dostał już strzała, więc mamy lekką przewagę nad nim.
Dobra, ginę.
No to niestety pierwszą rundę przegrałeś.
Wiedziałem. Dobra. Lecimy jeszcze cztery. A na ile do góry?
Dla ciebie jeszcze pięć.
Jeden czy dwa?
Nie ma znaczenia, ja jeden. Dobra, przejęliśmy high grounda.
Zabudowałeś. Dobra.
Ale bombę dostaliśmy. Robi się nieciekawie. Mamy dużo H P, więc... Dobra. Widz też dostał bombę i lecimy dalej.
Mamy high ground. Dobra, żyję.
O nie, wyhaczyłeś mnie, dobra.
No to fakt. Chociaż rundę, byczku, chociaż rundę.
Dobra, postaram się.
Dobra, teraz przejąłem sobie high grounda, którego odprzejąłem. Kurde, ale robi się ciekawa sytuacja, bo my mamy low H P. Może nie taki low, ale nasz widz ma więcej H P, więc brawo.
Jest, dobra. Uff, udało się.
No i robi się powoli ciekawie, a więc musimy się postarać i lecimy z winkiem.
Jest. Jest pierwsza.
<laughs> Dawaj. Dobra, trzeba się napocić, nie ma dla mnie mocno w tym momencie.
O nie, no.
Już wiem. Dobra. O, dostaliśmy podłogę oraz daszek. No, dostał.
Dostałeś sto sześć, dobra.
No, miałem sto czterdzieści.
To jest jeden, jeden do trzech.
Jakiś poziom jest, widzę tutaj. No, zobaczymy, jak to będzie wynik końcowy.
Jakiś tam jest.
Starałem się teraz czytać.
Nie wierzę.
Wystarczy. Nie, a zresztą wpadajcie na Discorda, do którego link macie w opisie, ponieważ stamtąd tam będziecie mieli info częściej, kiedy będą jakieś nagrywki z widzami. Będziecie po prostu w stanie się na nie załapać, a w tym momencie zabijamy naszego przeciwnika. Chyba jednak nie, ale dobra. Wyjmiemy high ground. No i dobra, trzy dwa.
Dobra, jest. No.
Ja się tu zagadałem, a tu się robi nieprzyjemna sytuacja już.
<laughs> Może się jakoś uda. Jakiś fartem.
Dobra, Kevin jest zbity.
No nie wierzę.
Nie obudowałeś się, byczku. No kurde, ja też.
Wiem.
Dobra, mamy high granda. I po prostu... Aha, pompa za dwadzieścia.
Znowu się nie obudowałem.
Pog. Dla gierki. Robimy mu. Oj, byczku, nie tak.
Dobra. A, te, a teraz
Wygramy, to będzie ostatnia runda na dziś. Niestety nasz widz nie zgarnie gifta. Może w następnym odcinkach mu się uda, zobaczymy jak to będzie.
O nie, daszek!
My tymczasem przejęliśmy sobie H G. I po prostu kończymy go. Tak się to musiało skończyć. Hmm.
Zmisowałem.
Cyk, cyk, tak, tak. I pompa. I nie trafiamy pompy. I edycja. I nic nie zrobimy. No to lecimy na H G. Dobra, mamy go w daszkach. Cyk, pompa. Ajajaj, nie wyszło.
Dobra. <laughs> Dobra, cztery trzy.
<laughs> Próba kilofa się nie... Ale zobaczymy. O kurde. Tutaj zostałem zaskoczony, lekko nawet zaoutplayowany, bym mógł powiedzieć. Dobra. No to niestety, byczku, się nie udało.
Dobra.
Może następnym razem w kolejnym odcinku.
No.
Kogoś chcesz pozdrowić może?
Mamy tatę i e, rodziców.
<laughs> To już takie słynne w sumie pozdrowienia. To dzięki, byczku, że wziąłeś udział i zapraszam cię na kolejne nagrywki.
Mogę.
Może tam ci się uda. No i co?
Może.
Powodzenia następnym razem. Niestety mojemu widzowi tym razem nie udało się wygrać, ale kto wie, może to wam się uda wygrać następnym razem. Także wpadajcie śmiało na Discorda i tam będę wam dawał info o następnych nag- nagrywkach. Siema!